Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałabym nagrać takiego ala vloga i chciałabym troszeczkę z Wami dzisiaj porozmawiać, bo bardzo dużo się u mnie ostatnio dzieje. Jest aktualnie ósma piętnaście. Ja już właśnie zjadłam śniadanie i jeszcze bym chciała się wykąpać i będę chciała jeszcze się pomodlić, zanim te wszystkie inne sprawy na mieście poogarniam. Mam dzisiaj taki, można powiedzieć, totalny luz. Troszkę już tutaj posprzątałam, więc już powinno być w miarę dobrze. No trochę wezmę się za planowanie praktycznie tutaj dnia, to co chcę dzisiaj robić i to co chcę Wam pokazać. I chcę Wam powiedzieć, że ja to chyba jestem najcudowniejszą szefową, bo dla moich pracowników ogarnęłam czereśnie, który właśnie sobie stoi w wiadrze od prania i ja będę je przepakowywać do torb, aby je po prostu zawieźć do firmy, żeby dziewczyny tam mogły sobie wziąć do domu. Także akurat jestem pod tym względem najukochańsza. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to ja aktualnie do końca ciąży, bo mi bardzo mało zostało, powinnam dużo leżeć. Ale przez to, że ciągle siedzę w domu, bo naprawdę ciągle siedzę w domu, chciałabym się wyrwać i po prostu nie żyć tą codziennością, którą ostatnio żyję, bo bardzo dużo śpię. Ale to przez to, że tak jak mówię, w pierwszym i drugim trymestrze ignorowałam w ogóle sen. I teraz po prostu to wszystko, można powiedzieć, że wychodzi. Cały ten skutek niespania na bieżąco. Także na pewno dzisiaj też będę troszkę spała, bo jest bardzo deszczowo i pomimo tego, że już nie śpię z godzinkę czy dwie, to już czuję zmęczenie, więc na bank będzie, tak? Zaraz sobie włosy ogarnę. Nie mogę znaleźć odżywki emolientowej, nie wiem dlaczego, już wszystko przeszukałam, nie mogę jej znaleźć. Chyba że leży sobie w szafce i się śmieje ze mnie, a ja nie mogę się doczytać napisu, bo tak też może być. Także nie przedłużając, bierzemy się za planowanie dnia i ładuję sobie drugi mikrofon, bo ten jeszcze trochę mi padnie, a nie chcę ryzykować, że gdzieś was zabiorę i mi bateria padnie w mikrofonie. Także ładuję sobie drugi, bo akurat mam tutaj dwa w zestawie do tego, który mam aktualnie. Także bierzemy się dalej za robotę.
No, ten statyw jest ciulowy, wybitnie ciulowy. I niestety muszę go podtrzymać, żeby dla was cokolwiek tutaj nagrać, bo jest tak ciulowy ten statyw. Ogólnie to tak, ja, wróci, ja właśnie, jak widzicie, wracam z Żabki. Robiłam sobie małe zakupki i teraz będę właśnie wracała do domu, żeby coś zjeść. Chciałabym dzisiaj porządkować szafę, ale powiem wam, że mam dzisiaj takiego totalnego lenia i troszkę kiepsko się czuję. I chyba dzisiaj dam sobie totalny luz jutro, bo jutro jest niedziela. I postaram się wam coś ciekawego w miarę nagrać, a jak nie, to po prostu będę siedziała i oglądała filmy, bo taki mam plan. <laughs> Najwyżej. Ale tak, jeśli chodzi o żabkę, to mam już tutaj wszystko inne już ogarnięte. Teraz właśnie wracam do domu, żeby zjeść sobie obiad i coś tam ogarnąć, bo dziewczynom zawiozłam właśnie czereśnie, które dla nich zamówiłam, bo tam chciały, to im zawiozłam, co prawda nie dźwigałam, bo mam cudowne kobiety, także ja nie dźwigałam, żebyście nie mówili, że dźwigałam czy coś, absolutnie nie. Same się wzięły, także spokojnie. Jeśli chodzi o inne te sprawy, miałam dzisiaj w planach pojechać do galerii i pokupować to, co potrzebuję, ale chyba zostawię to sobie na poniedziałek, bo muszę jeszcze Kinda odebrać. Właśnie muszę jeszcze sobie pojechać po swoje lekarstwa. Mam leki tylko do poniedziałku, a muszę je brać niestety. No te witaminy ciążowe tam jak kilka dni nie wezmę, nic się nie stanie. Ale wolę je brać, jak już biorę, to już wolę je brać.
I ten, i muszę Askofers jeszcze kupić w zapasie. Może trochę za duży zapas, bo pięć opakowań wzięłam. To są na te żelazo. Ale no i tak wiem, wiecie. I tak będę musiała je brać i tak prawdopodobnie będę musiała je brać, więc nie zaszkodzi je po prostu mieć więcej. Najwyżej po urodzeniu yy, będę je tak po prostu brała, żeby uzupełnić żelazo i, i tyle, nie? Chciałabym posłuchać muzyki, ale akurat tutaj nie posłucham muzyki, jak niestety ja sobie puszczam akurat z telefonu, więc sobie w ten sposób nie posłucham muzyki, ale to, to nie. Yy, dobra, myślę, że więcej nie muszę. Jak mi się coś przypomni, to po prostu nagram. Także jedziemy dalej. No. No więc tak, yy, Już po tygodniu, dokładnie w zeszłą sobotę miałam nagrywać o tym odcinek właśnie o porządkowaniu szafy i tak jak widzieliście początek tego nagrania, tak, jest kolejny piątek. Ja niestety nie zrobiłam tego wtedy, bo różnie się czuję i mam dużo niedokończonych nagrań, które muszę teraz dokończyć. I właśnie teraz na ten moment czuję się troszeczkę lepiej, więc w miarę możliwości tyle, ile dam rady, tyle po prostu postaram się zrobić. Staram się zrobić porządek, bo jest tego dużo, a za być tak naprawdę koniec lata, więc fajnie by było się dowiedzieć, jakie ciuchy mam. Zawsze przed takim sezonem powinno się sprzątać szafę i tak, bo praktycznie pół, jedną czwartę tych ubrań nosimy, a trzy czwarte niestety leżą w szafie. Więc ja chciałabym pokazać, jak wygląda na ten moment moja szafa i ta, która tu stoi. I będziemy sobie ją razem uporządkować. Ja sobie zrobiłam warkoczyk ten, takiego kostka, o, kusyka i warkoczyk do tego. No i tutaj mam jeszcze spinkę, przez to, że mam grzywkę, ale później bym chciała prawdopodobnie sobie skrócę włosy przez to, że w trakcie ciąży mi się strasznie połamały na długościach, ale o tym będę myślała po ciąży, jak trochę dojdę do siebie. Teraz nie mam zamiaru tego zrobić, bo jeszcze moja samoocena spadnie, więc nie będę ryzykowała, niech będzie już jak jest. Ale muszę wam coś pięknego pokazać. Tak pięknie tutaj piesek sobie leży. Tak. Zadowalaj się tym, bo jutro pancio wróci i nie będziesz mógł tu wpaść. Tak. Hmm. Jak ja go kocham. Tak. Tak, odpoczywaj sobie. Skarpetkę wziąłeś? Tak. Więc tak, jest ogólnie już ciemno, więc ja zasłoniłam sobie okna, żeby już nie robić sobie problemów. Zanim przejdę właśnie do porządkowania szafy, to chciałabym wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda przed, żeby zrobić jeszcze nagranie po, bo jak robiłam komodę, to niestety wszystko w większości praktycznie miałam, jak to wyglądało przed, w sensie po, a przed już miałam bardzo mało, więc najpierw robię to. Nie będę wam tylko pokazywać szuflady z bieliznami, no bo to jednak nie każdy musi o tym wiedzieć. Ale buty i te sukienki, nie sukienki, także to wszystko wam zaraz tutaj pokażę. I pokażę wam, jaki mam niuans artystyczny, przez to, że przepierzę, żeby one nie leżały na wierzchu, się wpycha je do szafy. Ja ich nigdy od razu nie układam, bynajmniej w ciąży. Bo jak byłam u siebie na mieszkaniu, to układałam tak, jak miałam zawsze poukładane, czyli koszulki do koszulek, a teraz jest po prostu Armagedon, można tak powiedzieć. I muszę sobie poukładać w tej szafie, także no ja wam powiem, że ten warkoczyk mi się ciągle tu psuje na tym dole.
Nie wiem czemu, ale ciągle mi tu wychodzi i tak. Nie. No, właśnie. Tak ciągle wychodzi i wychodzi. Chyba niekoniecznie wszystkie włosy lubią warkoczyki. Muszę to sobie poprawić na spokojnie. No, także bierzemy się za robotę dalej. W ogóle już prawie wszystkie bluzki mam za małe niestety. A nie chcę też w samym staniku sportowym chodzić. No bo to jest jednak nie ten, ale... A może faktycznie zrobię sobie taki luz i sobie ten... Poczekaj. O. Ja tu mam taki stanik sportowy. Kupiłam go, yy, kupiłam go sobie w H M ostatnio. To jest rozmiar L na ten moment. Ja wam powiem, że ja wcześniej miałam M-ki, ale ta M K już zaczęła tutaj być mi za ciasna. Pewnie przez to, że brzuch mi się ten... Ogólnie brzuch mi się robi okrągły od tego miejsca. Tylko przez to, że mam ciążę, która jest nisko ułożona, to niestety wygląda to tak, jakby to miał być chłopak, czy jakoś tak. I tak, wiecie. No. Ale tak się prezentuje, że wskakujemy w trzydziesty drugi tydzień i praktycznie jesteśmy na samym końcu ciąży. Mam nadzieję, że dam radę jakoś poogarniać jak najwięcej. Chciałbyś wejść? Dobra. Proszę bardzo. Jeszcze tylko pójdę i się upewnię, czy ma na pewno wodę w misce. Sprawdziłam, nie miał nic w tym, więc nie przedłużając tego odcinka, przejdźmy do pokazywania szafy, jak ona tam wygląda, także bierzemy się za robotę. Sobie zrobiłam jednak tak. No fajne jest to w Apple, że zamiast na jedynce mogę sobie ustawić zero, zero, pół. Mogę wam tutaj z tyłu pokazać, więc zaczniemy sobie od tej strony. Tam ogólnie są rzeczy dla dziecka, ale zobaczcie, jaki tu jest burdel. Nie patrząc na śmietnik, ale tu jest istne kombo. Tu widzę, są męża spodnie, tam są ogólnie jego rzeczy, więc tu wszystko jest pomieszane. Tu są szlafroki, nie szlafroki, jakieś z tyłu są rzeczy. Więc tak, trzeba tu sobie wszystko poukładać. Tu są buty i rolki. Dawno na rolkach nie jeździłam. Ale tu to pewnie będzie Armagedon. Otworzymy sobie, no. Torebki, nie torebki.
Tu pewnie w połowie rzeczy się nie chodzi. Tutaj mam wieszaki do dziecka, które miałam kupowane te. To są kurteczki, nie kurteczki. Tu jeszcze mam ponoć rzeczy dla dziecka. Ale nie wiem, co tam jest. Muszę sobie ściągnąć i zobaczyć. Tu są buty. A tu wiadomo są bielizny, także bierzemy się za sprzątanie. Aby sobie nie przedłużać, nie robić sobie za dużo rzeczy, to zacznę sobie od tej części. I najlepiej by było, gdybym zaczęła od samej góry. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Żebym mogła ściągnąć rzeczy z samej góry, potrzebowałabym krzesła. Więc chyba tak sobie zrobię. Rzucę je sobie na podłogę i tak będzie mi łatwiej po prostu układać. Także tak zrobimy. Jeszcze tam. Kobiety w ciąży nie powinny takich rzeczy robić. Także nie bierzcie ze mnie przykładu. Naprawdę nie bierzcie ze mnie przykładu. Jeszcze na krzesło obrotowe. Nienormalne. Boże święty. No. Troszkę tu rzeczy jest. Ale w połowę rzeczy na dwieście procent nie wejdę. Nie ma bata. Będę musiała poczekać na kolejny sezon. Bo nie ma bata, żebym teraz to weszła. Ale poprzymierzę sobie mogę. Żeby zobaczyć, co i jak. To to w ogóle jest jakaś pomyłka. Musiałabym dać dużo większą gumkę tu. Ja to zamówiłam ogólnie z Temu. W zeszłym roku, jak wam pokazywałam. I tak rzadko w tym chodzę, no bo jak widzicie, jak to wygląda. Tu mamy spodenki, które na dwieście procent nie wejdę, bo to jest trzydzieści osiem. Ale może w kolejnym roku. O Boże, krótki top. Ja chyba połowę rzeczy będę musiała od rękawicy. Najbardziej mój mąż uwielbia to, ale to jest X S. Ja w tym roku... Ale duszno. Naprawdę duszno.
Tą bluzkę sobie zostawię, bo ona już mi się podobała. I dalej mi się podoba, więc ją sobie zostawię. Ona jest z takimi ładnymi napisami. Chyba nawet ją ani razu nie ubrałam. Bluzka z długim tym. Boże święty. Ale ona jeszcze mi pasuje, więc nawet jak skończę i brzuch mi zejdzie, to będzie dobre. Tak samo ta. Tu kiedyś mąż mi pracował i tu zrobił dziurkę. Ale to też będzie mi pasować. Tak, jaki to ma rozmiar? X S. No, ja już dawno przeszłam na M. A X S. No, to już bym się kłóciła, że to będzie dobre. Bynajmniej teraz. To już w ogóle. Nie wnikajmy w to, że brzuch tu jest i ten. Ale powiem wam, że o dziwo, jeszcze jako tako się w tym mieszczę, ale takie mam wrażenie, że ona się taka malutka zrobiła. No może brzuch mi trochę przeszkadza. Ale takie mam dziwne wrażenie, że jest taka dziwnie malutka. Tu na rękawach też taka jakaś mała. Dobra, oddam to. To był mój najbardziej ulubiony top. Dopóki nie pojechałam na imprezę. I tu gdzieś, chyba tu, są ślady, o, nie mogę tego dobrać, jak ja wymiotowałam. Więc to idzie out. To kupiłam sobie nad morzem. Miałam kilkanaście razy to ubrane, bo to kupiłam sobie na lato. Ale na ten moment powiem wam, że to również jest za małe. Chociaż nie, tu jest za małe. Także to też oddam. Tu jest, sobie mogę nawet zostawić, w sensie ten top. Teraz będzie co prawda za małe, Ze względu na brzuch, ale w kolejnym roku będę mogła sobie w tym pochodzić, więc sobie to zostawię. To są spodenki i top. O! Ten top sobie zostawię. Tu mam jeszcze takie spodenki, ale sukienkę. Więc na kolejny rok, na wakacje jak pojadę, będzie fajny top. Także sobie to zostawię. W czym to kurde mogłabym nawet teraz chodzić. Żeby sobie ten... Także to sobie zostawię. To jest S. Nie. O, ja się duszę w tym. W tym stroju chyba pierwszy raz pojechałam do teściowej. Pierwszy raz do Warszawy pojechałam i to jest X S K. I to jest jedna z pierwszych. Już widzę, że tu jest za mało. To jest jedna... O kurwa. Nie, nie założę tego. Za mało jest. Niestety muszę to oddać. A w zeszłym roku chyba to kupowałam. Albo dwa lata temu. Chyba dwa lata temu, bo w zeszłym roku nie robiłam stażu. Tutaj wam powiem, że ciężko będzie tu zawiązać. No bo to tak wiecie. Brzuch mi teraz w większości przeszkadza. Ale w kolejnym roku no teraz mi brzuch przeszkadza, ale w kolejnym roku no to ten brzuch sprawia nawet to, że tu mi idzie do góry, a to zazwyczaj było małe. Ja się na dole najbardziej uwielbiałam tą sukienkę. Boże, Boże święty.
Ja wam powiem, że ja akurat to rozumiem, że w tym roku dużo rzeczy może być za małe, ale widzę, że nie wszystko jest takie malutkie. Także uff, już się dziwnie kaszle jak przy, przy tym. O, dziecko tu jest. Przepraszam, przesunęłam cię troszeczkę. Przepraszam. Ona ciągle jest po tej stronie. Wybacz mi. No. O, główkę chyba się tu wystawiła. No, ale to będzie jeszcze dobre w kolejnym roku. Nawet jak mi piersi urosną, to będzie dobre. Spokojnie. Także to sobie zostawiamy. Ja też czuję, że będę musiała partiami to robić, bo się zmęczyłam. To trochę, że za dużo stoję. Do tego jeszcze pogoda. Jest duszno na dworzu. I po prostu szybciej się męczę niż zazwyczaj. Ja zostawię to sobie na kolejny rok. Chociaż teraz już widzę, że robi się powolutku za małe. Tak. Znowu tutaj łobuzuję, nie? Tak, i musisz się ruszać, no. Tak, już. Wiem, że ty tu jesteś. Czuję cię. Aj. W tych spodenkach małych łaziłam, więc to sobie zostawię. Tak, zostawię to sobie. To w sumie mogę oddać. Tych rzeczy to moja mama wybierała. To sobie może nawet zostawię. Tak. Zostawię może na kolejnym, w kolejnym roku wejdę. To chyba też jest za mało, bo to w gimnazjum kupowałam. X X S, czy wy to widzicie? X X S. Jak ja mam to wleźć? O.
Ale ma taki fajny musztardowy kolor, to muszę przyznać rację. On chyba mi kiedyś pękł. To jest sztywne. A tu mi nawet szwy poszły ostatnio. Ale teraz to nie wejdzie. Nie będę wciskać. To jest poważnie. Nie znam się na tym po prostu. Naprawdę nie znam się. To sobie może zostawię. Ja bym się sobie kiedyś tą sukienkę zamówiła i mnie tam zostawię sobie. Ale w nią teraz też już nie wlezę. Skończyłam jedną stronę. Muszę odpocząć.